Dobra, kto chce bagietkę czosnkową?
Ja!
Okej. O, ja też coś chcę. No to ty masz.
Zdejmij to ze mnie, ja nie umiem.
Głowę się łapa. Chcę się zdjąć. Okej, masz swoją pizzerikę. Dobra. Wyjeżdżamy już do Polski. Szykujcie się. Nie możecie brać gazetek żadnych i niczego z samolotu oprócz waszych bagaży.
Ale ja chciałam przeczytać teraz.
Nie można, nie! Julka, zostaw! Julka, zostaw! Dobrze. Dobra, wysiadamy! Wysiadamy, wysiadamy szybciej, szybciej, wysiadamy szybciej.
Te słowa mnie zraniły.
Wracamy jutro do szkoły. Po rozpakowaniu się i ha! No i tutaj jest taka uspokajająca muzyka. Ogólnie to w następnym odcinku idę do szkoły, bo to jutro nagramy, albo dzisiaj. No, jutro w Toca Boca, może dzisiaj nagramy drugą część. No, ale wiecie, jak to jest. Hania się boi tej uspokajającej muzyki.
Wcale nie, tylko się zdenerwowałam, bo tego nie chcę.
Dobrze. Pa, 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 pa. I wasz ulubiony filmik. <laughs>